Siema świry, to znowu ja, się zapytacie, o co chodzi. Czemu wrzucam filmik z dwoma czempionami na custom game'ie? W tym filmiku postaram się wam pokazać, panowie, o co chodzi w double jungle. Niektórzy się pytają, o co chodzi w double jungle, czemu ci ten jungler robi dwa kampy z toplanerem itp. W tej gierce wam postaram się pokazać. No jeszcze spokojnie, zacznijmy sobie do rany na Irelce. No i zacznijmy to tłumaczyć. A więc, tym, że robicie double jungle, to po pierwsze polega to na tym, że robicie kampa. Z blue side'a robicie grompa, z purple robicie golemy, z dżunglerem. Dżungler smajtuje oba kampy oraz wam pomaga. Wbijacie od razu drugi level, ale wbijając drugi level idziecie na buffa, czy to blue, czy to reda i tankujecie mu całego buffa. I dzięki temu dżungler ma buffa z jednego z tych dwóch kampów, ma oczywiście też buffa blue albo reda, zależy, co jest stroną zaczynacie. I do tego ma full HP. Dużo dżunglerów ma tak, że po trzech kampach naprawdę już nie ma prawie w ogóle życia i nie może gankować. Dzięki temu, że robicie tą double jungle. Po pierwsze, dżungler ma cały czas prawie full HP i jest w stanie gankować, jest odporny na counter jungle i po prostu o wiele łatwiej mu się tam wszystko robi, prawda? A po drugie możecie robić też, dzięki temu możecie robić kampa prawie, prawie każdym czempionem. Taki Gnar czy taki Rumble robi bardzo wolno, wolno kampa. No i nie jest mu to na rękę, prawda? Nie jest mu na rękę robienie kampa, znaczy zaczynacie raczej bez kampa. Dzięki temu możecie iść spokojnie, zrobić kampa z dżunglerem, potem stankować mu drugiego i tak czy jak macie drugi level. Jeżeli zaczniecie z flaskiem, możecie nawet nie cofać się do bazy, jeżeli nie chcecie. Ja na przykład czasem jak gram Hecarimem, czyli Reną z flaskiem, pomagam przykład Wojtkowi, czyli Tabasco, w lesie, idę na lane'a i mam teleport, mam drugi level. Jest to zajebiście duża przewaga. A robi się to, panowie, tak, że nazwijmy to Jakub uczy. Nie chcemy, żeby dżungler w ogóle stracił życie. My możemy tracić, bo mamy tak czy siak ten. Widzicie. Robimy kampa razem. Ja sobie spokojnie go dokańczam. Wojtek już zaczyna tego. Już zaczyna robić tego. Ja już mu tankuję, prawda? Więc on nie dropi życia. Mnie to też zbyt nie boli. Wiecie, ja tak czy jak będę szedł do bazy, więc no. I dzięki temu Wojtek ma, czyli na dżungler ma drugi level z bomby. Znaczy ma drugi level, ma full HP, to znaczy, że ma full HP, to znaczy dżungler mając drugi level już nie ma dwóch potek. Ja się wracam i jestem normalnie z potkami na topie. Więc jest to naprawdę bardzo, bardzo fajna opcja, żeby pomóc sobie, pomóc dżunglerowi i możecie robić kampa na każdym czempionie, więc Więc tyle. Double dżungla. Prosto. Pamiętajcie, wybierzecie pierwszego kampa i tankujecie dżunglerowi drugiego. Czy często jest błędem to moim zdaniem, że biorą i szerują osoby expa na dwójkę? Wtedy to spowalnia was, a dzięki temu jesteście o wiele szybsi, więc no polecam. Dla top lanerów, dla dżunglerów polecam właśnie robić double jungle, jest to obecnie w mecie. Tylko musicie mieć wardy, żeby wam nie wszedł przeciwny dżungler. No to by panowie na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Jakub uczy. Krótko i na temat, więc trzymajcie się, dzięki, że obejrzeliście. Jeżeli pomogłem, dajcie łapkę w górę. Jeżeli nie pomogłem, też dajcie łapkę w górę, zlajkujcie, sfollowujcie, róbcie wszystko, co trzeba. Będziecie mieli tam w opisie, co trzeba, wiecie, co trzeba lajkować, followować, więc dzięki, że wpadliście, no i tyle, trzymajcie się, pa pa!